Cześć, jestem Kapral, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę wam trzy rzeczy, które według mnie nie opłaca się kupować w Brawl Stars. Jeżeli wam się film spodoba i chcecie więcej takich typu materiałów, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, a ja już was zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą jest kupowanie megaboxów za osiemdziesiąt gemów. Załóżmy, że na naszym koncie mamy sto sześćdziesiąt gemów, no i za te sto sześćdziesiąt gemów chcemy kupić dwa megaboxy po osiemdziesiąt gemów. No i oczywiście jakie kupujemy, to nic nam z tego nie wylatuje, no a później się orientujemy, że już mamy zero gemów, bo wszystko wydaliśmy na te dwa megaboxy, a przecież zawsze mogliśmy poczekać na jakąś tanią ofertę z megaboxami lub coś w tym stylu. Kolejną rzeczą jest to kupowanie pinpacków, które kosztują pięćdziesiąt gemów. Z pinpacków wylatują nam różne emotki, które przed aktualizacją w sumie służyły nam tylko do tego, żeby tak je sobie powysyłać na czacie. Teraz przynajmniej po aktualizacji możemy je sobie wysyłać podczas gry, jednak myślę, że i tak tego jakoś, no, nie ma sensu kupować, szczególnie jeżeli z tych emotek jakoś nie korzystacie, więc to już lepiej na przykład korzystać z tych podstawowych, niż wydawać pięćdziesiąt gemów, no i nie wiem, trafić emotkę do postaci, którą się prawie w ogóle nie gra. No i ostatnią rzeczą, za którą nie warto wydawać gemy w Brawl Stars, jest to kupowanie poziomów w karnecie zadymiarskim. Jeden taki poziom kosztuje nas trzydzieści gemów, a przecież za takie trzydzieści gemów już lepiej jest kupić, nie wiem, jakiegoś skina, yy, takiego tropikalnego kiełka, co myślę, że byłby o wiele lepszą opcją, bo no tak naprawdę po to są te wyzwania, żebyśmy właśnie je wykonywali i żebyśmy odblokowywali te poziomy, a tak naprawdę ta opcja jest właśnie tylko po to, żeby, no to jest taka opcja dla takich osób, którym się też nie chce jakby wykonywać tych wyzwań i chcą od razu zrobić taki opening, wykupić y, sobie wszystkie poziomy, no i tak dalej. Więc to by było na tyle w tym filmie. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jeżeli macie też jakiś fajny pomysł na film. Y, Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli wam się spodobał, a jak jesteście nowi, to zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem. No i ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, no i cześć!